Siemandero, drodzy widzowie, Thanatos z tej strony i witam was bardzo serdecznie na kanale EatMyDust, gdzie dziś lecimy z zagadką naszych etków w grze, a tak naprawdę DLC do Little Nightmares. No nie wiem, co oni tutaj kombinują z tym piecem. W każdym razie w ostatnim odcinku udało nam się przepchnąć ten wagonik. Do ekipy dołączyło trzech nowych ziutków. No i widziałem, że możemy iść tutaj w prawą stronę, więc sprawdzimy sobie, co możemy tutaj znaleźć. Widziałem, że tutaj jeden się kitrał. Ono tu. Przytulas. Czy ja mam go tam wrzucić na górę? Nie, to nic nie daje. Ale może tu by doskoczył. Nie. To idziesz ze mną, biorę cię pod pachę i lecimy. O, tu już widzę, że jeden <laughs> utknął w tym wózku. Nie, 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 nie. Wyciągnij go, no. Za nogi go. Dobra. I pytanie, czy my musimy go od razu eksportować, czy go tu zostawiamy? Na razie go tu zostawimy. No puść go! Powiedziałbym, że ten dodatek to trochę takie bardziej DLC. Takie przygodowe. No jest Johnny, tak, ale Johnny generalnie nie stwarza nam jakichś dużych problemów. Tu będzie trzeba nam ziutka. Dobra, najlepiej nie chodzić po tych pękających. O nie. Nie, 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 nie. Nie, zapomniałem, że tu trzeba na kucka, przecież tu nie ma tych dywaników. Co ja najlepszego robię? Matko Boska, zawału zaraz dostanę. O, dobra, jeszcze raz. Bez cięcia, nie będzie cięcia. Jazda z nim. Ja zapomniałem, że tu na kucka trzeba. Musimy jego movement ogarnąć. Gdzie jest Johnny? Po tym nie chcemy stąpać. Jezu, jaki ty jesteś brzydki.
Łe, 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 łe. Tu jest dużo tych rozsypanych. On lezie za mną, prawda? Dokładnie tak. Jezu, dlaczego to się wszystko musi w takim mroku odbywać? Dobra, tędy musimy... Uuu, prawie się wtarabaniłem. O, tu nie chcemy. To nie ja. Ja tu guzik widzę. Czemu jest tak ciemno? Chyba musimy przejść pod tym stołem, wiecie? Ale ja się bardzo tego boję. O matko! Zabieraj te łapy. Dobra, raz kozie śmierć. O Jezu! Ciśnienie miliard. Dobra, gdzie my jesteśmy w ogóle? Ja jeszcze będę musiał tego ziutka tu transportować, nie? Super. Tu da się pewnie jakoś wejść. Do tej klamki w życiu nie doskoczę. Czemu ty nie chcesz tam wleźć? Dobra, ale na to już chcę.
Nie jest tak łatwo. Ja mogę coś tu przytargać? No na pewno jest jakiś powód, dla którego tutaj weszliśmy. Co to ja podniosłem? Puszkę zwykłą, dobra, to nie. Dobra, ale to może zróbmy tak. Wejdziemy sobie na to i spróbujemy skoczyć tam. Nie, tam się nie da. No najbardziej, że tak powiem, miejsce do wspinaczki to jest tutaj takie, ale no niestety się nie da. Na beczkę wejdziemy? Też nie. Bardzo nie chcę wracać do tych ciemności, ale tam powinno się dać jakoś wejść na górę. Tylko jak? Turbo kangur. Dobra, drodzy widzowie, ja tu rozkminię to jakoś i zaraz się widzimy. O, coś się ruszyło. Łe, my możemy tak to otwierać? No dobra, to jest easy. No ja wiedziałem, że tu pewnie da się coś zrobić. To pewnie tu jak staniemy w narożniku i złapiemy. O, no. Tutaj mamy jakiegoś mopa. Idź mi z tą puszką. Tylko to trzeba tak w narożniku stanąć, dobra. I tu mamy krzesło, dobra. To wszystko jasne. Ciągaj ten taboret. <laughs> I co, podstawimy może sobie najpierw tu. Nie, on się tu nie łapie. Czyli trzeba ten taboret tutaj, do tej szafeczki, pyk. Wolałbym się nie ładować do środka. No, jesteśmy w domu. Tu nic nie ma. A, tu musimy się chyba za lampkę złapać. Nie popatrz sobie rąk! Opa. Mamy to. Strasznie daleko oddalamy się od bazy naszych małych ludków. Ja nie wiem, czy to jest dobrze.
Trzymaj się. O nie, i wracamy teraz tam na dół? Nie, dobra, tu mamy jakąś lampkę. Dużo lampków. Ej, ja kojarzę to miejsce. Czy tu nie był nasz mały ziutek? Ten żółty? Takie mam dziwne wrażenie, że my już to robiliśmy. Dobra. Git. Tylko co ja mam zrobić z tą lampką teraz? No co, skaczemy. A dlaczego ona się tak sama świeci? O, czy my będziemy wracać do tego miejsca? Tak. Gdzie jesteś? Sapańcu. Jest, sapie tam. Nie, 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 nie. Ręce precz. Precz ode mnie. Idź stąd. My musimy chyba teraz z tą żarówą wrócić tam, tak mi się wydaje. O! Niby widzimy, co jest dookoła nas, ale to pole widzenia od tej żarówy jest troszeczkę mniejsze. Ale skupienie. Idzie za nami. Czuję jego oddech na plecach. Idziemy, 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 idziemy. Nie wiem, gdzie idę, ale po prostu nie chcę się odwracać. Naprawdę nie chcę się odwracać. Dobra, mamy to. I co ja mam z tym teraz zrobić? Dalej nie mogę tego podważyć. Czy jestem w stanie tu wyskoczyć? No jestem.
A, okej. Czyli poszło zwarcie. A, i my po to żeśmy szli. Bo jedna się przepaliła, dobra, to już teraz kapishi. Dobra, teraz to trochę ma więcej sensu. I teraz musimy tą drugą włożyć. I co, chyba muszę wejść tutaj do środka, prawda? Gdzie pojedziemy? O, siema mordki. <laughs> Będą przytulańce. Gdzie? Co za kasztany. Dlaczego tutaj lalki w klopie pływają? Dobra, tu nic ciekawego nie ma. Idę za nimi. Okej. Za nisko. <laughs> Już cię widzę. Wracać tu. A, muszę się zaczaić. Dobra, zróbmy tak. Dobra, mamy pierwszego. Chodź, teraz mi pomożesz. Jeden dał dyla gdzieś tutaj. O, chodź, też będziesz moim kumplem. Idziemy jeszcze po trzeciego. Dlaczego się nie chcesz złapać? Łap się, musisz tego z góry zgarnąć. Nie. One się nie chcą złapać tego wózka. Może trochę... Nie mogę nimi nacelować, dobra.
Jak ja tam mogę wejść? Mogę przytargać tą skrzynkę tutaj. O, albo jeszcze lepszy mam plan. Patrzcie na to. Będziecie mnie popychać. No idź stąd. No co za kasztan. Jeden już raz mi stąd. I drugi. No nie ty. No co za trole. Pomożecie mi. Dzięki. O Jezu. No nie wierzę w to. Tu. Dobra. <laughs> Co ja mam tu zrobić? No nie mogę się tego złapać, no. Dobra, jakbyśmy ustawili to mniej więcej na środku. O tak. To dokąd zjeżdża? Nie dowiemy się. Tu jest teraz środek. Idź stąd! To nie, to musi być dalej. Tu ma być środek. O, teraz jest środek. I to teraz podjedzie w naszą stronę, jeśli plan zadziała. O! I teraz siła statku nas sprowadzi tam. Dobra, plan jest dobry. Musimy to bardziej rozbujać tylko. To tu ustawimy. No i teraz jedź, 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 jedź. Nie, brakuje nam jeszcze. To może bardziej w tę stronę. Musimy to zsynchronizować. Idź stąd! Z ruchem statku. Stąd mi wystarczy. Doskok. To teraz bujaj się.
Czy ja tam doskoczę? Prawie. Ale to jest ciężkie zadanie. Nie, i nie trafiłem, a zobaczmy, czy chociaż dobrze. Nie wiem, podjeżdża do połowy mniej więcej. Kaszana. Dobra, zaraz to rozkminię. Dobra, słuchajcie, tu musi być coś innego, bo tego się nie da zrobić. Ja naprawdę się z tym szarpałem. Nie wiem, tu się nie da po tym wchodzić. No proste, że się da, nie. <laughs> Ale jestem kasztanem, idź na lewo. Przecież my możemy dojść aż tam na sam koniec. A nie, dobra, bo w niektórych nie ma klamek. Tu są klamki? Są. Ale on tu nie może. No. Ja cię kręcę, a ja chyba przez 15 minut przestawiałem w ten wózek w tej nazad. Dobra, nie będę tego nawet komentował. Złaź na dół. A ja zobaczę jeszcze, czy coś da się tam zrobić generalnie na górze. Nie, tu się w ogóle nie da wejść. Matko boska. Nie będę tego komentował. Zostawcie tą szafkę w spokoju. Dobra, ja muszę tu po prostu jednego wrzucić na tą skrzynkę. To tak, żeby trafić nim. Nie tam. A, okej, wystarczyło. On się sam nacelowuje. Super. No i dobra, po to jest ta skrzynka. Teraz pchają. No i git, chodźcie. Przyjdziecie teraz? Tak, przyjdziemy, super. Dobra, mamy to. I pakować się tam na górę. Hop. Hop. I trzeci edek. Hop. I żeby nikomu smutno nie było, zabierzemy jeszcze rolkę papieru toaletowego. Bo kto mi zabroni?
I let's go, jedziemy na dół. Sorry, drodzy widzowie, telefon mi dzwonił, musiałem wyciszyć. No i dobra, to chyba zbliżamy się powoli do zakończenia, bo już więcej chyba nic nie ma. Zostawiamy ten papier. Złaź stąd. Ja go mogę chwycić? Ale tu by przydało się czymś zastawić te drzwi, żeby on przeszedł. Czy nie? Nie, on po prostu do nas dołączył, dobra. I tu było jeszcze dwóch ziutków. Siema. Jeszcze jeden chyba był. Ale go nie ma. Dobra, idziemy bez niego. Do roboty. I co nam to da? Okej. No to co, pakujemy się na wózek. I zobaczymy, gdzie nas to zabierze. Innej drogi nie widzę. A Johnnego długiego ręce i tak spotka kara. My chyba tam na górę musimy wjechać, nie musimy się tego haka łapać, nie? Powiedzcie, że tak było. Łe, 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 łe. Do pieca nie chcemy. O. Okej. Oni mi pomogli teraz, dobra, otworzyli mi przejście. I wbiegli tam. Chodźcie, zobaczmy, co tam jest. A, to jest ich dom? I oni sobie tu ogrzewali ten piec. O, cię kręcę.
Ostatnia prosta będzie raczej spokojna. Taki achievement dostaliśmy, drodzy widzowie. I co? Chyba DLC Hideaway zakończone. Tak przynajmniej mi się wydaje. Kryjówka rozpoznana naszych trójkątnogłowych przyjaciół, a tymczasem z naszą misterną panią żeśmy wjechali na windę. Dobra, słuchajcie, drodzy widzowie, ja dziękuję wam za dzisiaj trochę dłuższy odcineczek, ale tak czułem, że to zakończenie tego DLC-ka się zbliża, więc na następnym odcinku będziemy ruszać już z następnym. Mam nadzieję, że dobrze się bawicie przy tej serii. Tymczasem życzę wam miłego dnia bądź wieczoru, w zależności kiedy oglądacie ten materiał, i do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się ciepło. Yo!